Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w czytaniu partnersko-miłosnym dla osób spod znaku barana na miesiąc październik. Czytania zawsze wrzucane są według liczby polubień z poprzedniego miesiąca. A zatem, moje drogie baranki, uplasowaliście się tutaj na drugim miejscu. Bylibyście na pierwszym, bo najwięcej polubień było z Waszej strony, ale ja zawsze znak urodzinowy wrzucam jako pierwszy po prostu. Także bardzo, bardzo dziękuję Wam za Wasz odzew. Jeżeli ktoś jest zainteresowany rozkładem prywatnym, to zapraszam do kontaktu mailowego, a tymczasem przechodzę do rzeczy. Zobaczmy, co my tu mamy. Drogie barana, rozkład partnerski. To czytanie nie będzie rezonować z każdym, to jest zupełnie naturalne. Proszę o przeczytanie opisu, co robić, jeśli nie rezonuje. A tymczasem ja zaczynam. Tutaj jest taka informacja, aby nie próbować mylić miłości z jakimś pożądaniem, aby cieszyć się po prostu jakimś romansem czy przygodą. Niekoniecznie robić coś z tego poważnego. Jeżeli pojawi się miłość, to miłość się sama obroni, ale nie widzę, żeby to zmierzało w tę stronę. To jest przełożenie, to absolutnie nie musi mieć nic wspólnego z tym, co za momencik nam się na stole pojawi. Dobra, baranki, zaczynam od Waszej osoby. Co Wasza osoba tutaj myśli? Mak, bliźnięta panna. Co w sercu tejże osoby, co ta osoba do Was czuje? Kapłanka, ryby rak, zamiary tejże osoby w stosunku do Was. Rycerz mieczy. Nie podoba mi się podejście tej osoby. Ktoś tu kombinuje. Mak, ktoś jest skupiony na sobie. Kapłanka, tu jest dużo niejasności, dużo ukrytych aspektów, może nawet inna kobieta w tle. A w zamiarach rycerz mieczy ktoś tu wbija szpileczkę, tak? Czyli kontaktuje się z Wami poprzez wbicie szpileczki tak zwanej, czyli to nie jest przyjemny kontakt z tą osobą. Bliźnięta mocno zarysowane. Co ta osoba wnosi w tę relację? Zamierza być oschła, królowa buław odwrócona. To tak jakby ta osoba... Intencja tejże osoby wobec Was, trójka buław. Wiedziałam, to jest ktoś, kto wypatruje jakby Was. Co Ty zrobisz? Ktoś się bawi, ktoś gra w gry, ktoś nie chce pokazać się jako dostępny. Nawet może pokazywać się jako niezainteresowany. No dobra. Co w Waszej głowie, drogie barany, co Wy myślicie? Wszechświat. Co w Waszym sercu, co Wy czujecie? 7 buław. Zamiary Wasze w stosunku do tej osoby.
Paź mieczy, też kontakt, ale trochę inaczej. Co tutaj wy wnosicie? Karta kochanków, ale to, co wy pokazujecie, nieważne co za tym stoi, to dużą otwartość na związek z tą osobą, mam wrażenie. Chyba że pokazujecie się w związku. Wasze intencje wobec tejże osoby? Diabeł. No, tu jest jakaś manipulacja. Powiem Wam tak, z tego co widzę na pierwszy rzut oka, bardzo niezdrowy układ. Bliźnięta ponownie, koziorożec jeszcze. Tu baran odwrócony. Ta osoba może Wam chce pokazać, że nie jest Wami zainteresowana. Czy jest zainteresowana? Wątpię. To jest takie z ciekawości, tutaj sobie coś ugram i zobaczę, jak na to zareagujesz, sprawdzę sobie Ciebie. Ale to Wy jakby jesteście na haczyku tej osoby, takie mam wrażenie. Gdzie to jest problem? Karta gwiazdy, wodnik zodiakalny. Ta relacja nie ma przyszłości, podejrzewam, albo to nie jest ten czas, bo tu jest jakby brak wspólnych planów, brak wspólnego kierunku życiowego. Mam też wrażenie, że karta gwiazdy, kiedy pokazuje się w negatywie, to to nie jest jakby sprzyjający układ po prostu. To, co jest mocną stroną waszej relacji, trójka denarów, pracujecie razem? Może praca, może finanse, może kwestie związane jakby z materialnym podejściem do życia. Może oboje jesteście pracowici. Co jest słabą stroną tejże relacji? As denarów. No nie ma tu poważnej inwestycji i myślę, że to tutaj ta osoba gra pierwsze skrzypce z tym magiem. Nie ma też za bardzo szansy na rozwinięcie tejże relacji. Jakiś grunt już kiedyś, być może teraz wybudowaliście, ale to jest trochę za mało. Chociaż macie się od czego odbić, to na pewno. Dobra, w głowie tej osoby mag, więc ja podejrzewam, że to jest ktoś, kto umie, nie chcę powiedzieć manipulować, ale to jest osoba charyzmatyczna, umówmy się. Osoba, która wie, jak oczarować, osoba, która głównie skupia się jednak na własnych potrzebach, no jest kapłan. W dodatku macie tu osobę bardzo niedostępną. Byk zodiakalny się pojawił. To jest osoba, która nie chce być w związku według mnie i która stawia siebie ponad innymi ludźmi. No, albo może uważać, że o, jest za fajna na związek. W zamiarach jest rycerz mieczy i dla mnie to jest to wbijanie igiełki. Dokładnie, 8 kielichów, czyli ta osoba jakby chce was odciąć, ale chce wam to zaznaczyć, że wam to pokaże, że was odcięła, bo jest ponad tym. W sercu jest kapłanka. To może być inna kobieta, ale jest królowa mieczy, więc ja podejrzewam, że tutaj jest dużo niejasności emocjonalnej. Może być inna kobieta. Biorę to pod uwagę. Jeżeli tu mamy osobę, która spotyka się z kobietami, to tak. A kapłanka czasem mi pokazuje taką intuicyjną więź, ale mamy królową mieczy, więc ja nie sądzę, że to jest ktoś, kto głęboko w emocje wchodzi. No i teraz tak, w intencjach jest jednak trójka buław i paź kielichów. To ta osoba tak jakby chce tej waszej miłości, chce tej waszej atencji, ale sama wam pokaże, że jest ponad tym. No to jest trochę narcystyczne, ale nie widzę tutaj takiego rysu, bo żadna karta mi tutaj nie przejawia tego. To tak jakby ta osoba być może też chce prawdziwej miłości, czeka na tę prawdziwą miłość. Może nie tutaj, może być i tak. Królowa buław odwrócona, to jest karta barana i król mieczy, wodnik zodiakalny. To tak jakby ta osoba pokazuje taki chłód wobec was, że nie jest zainteresowana, że nie ma tu pasji.
W waszej głowie wszechświat. O, 7 buław. Wy się chcecie, albo widzicie, że ta osoba się dystansuje, jeżeli idzie w świat sama, albo wy chcecie z siódemką buław już ochronić siebie, zdystansować się tutaj, myślicie o tym. Siódemka buław w waszym sercu, as denarów, ale wy ciągle o ten płomień walczycie. To tak jakby sami siebie próbujecie przekonać, żeby to odpuścić, a szansę nadal czujecie tutaj jakąś. W zamiarach paźmieczy. I to jest karta kontaktu, to jest karta informacji, ale to tak jakby chcecie sobie pozbierać informacje o tej osobie, niekoniecznie z nią być w kontakcie. Jest 9 mieczy, to tak jakby sen wam z powiek spędza, bo nie wiecie, co się u tej osoby dzieje. Jakby brakuje wam pewnych informacji albo informacji o tym, czego ta osoba od was chce. To, co wy wnosicie jednak, to karta kochanków i to jest to, co ta osoba widzi, 10 kielichów. Więc ja nie wiem, czy ta osoba was widzi w szczęśliwym związku po prostu, czy wy się pokazujecie jako bardzo otwarcie i kochający na tą osobę. W intencjach jest diabeł, czyli intencje wasze nie są zdrowe, jest 6 mieczy. Wydaje mi się, że wy wiecie, że dla was niestety ten układ jest toksyczny i gdzieś podświadomie bardzo mocno was przyciąga ta osoba, ale chcielibyście to przerwać. Problem gwiazda i 9 denarów, czyli tak wasze drogi się rozchodzą życiowo. Nie wiem, może po prostu, no tutaj ktoś po pierwsze nie chce być w związku, umówmy się, ale po drugie też mezalians nam się tu pojawia. To tak jakby nie pasujecie do siebie, jakby wszechświat nie chciał, żebyście byli razem. Trochę tak to wygląda. Natomiast trójka denarów, coś co was łączy, 6 denarów, wy możecie razem pracować, albo kwestie zawodowe, biznesowe, materialne, może po prostu wartości materialne, może być i tak. Co was dzieli? As denarów i 7 kielichów, czyli to są wyobrażenia o tym, jak ta relacja mogłaby wyglądać, ale dzieli was to, że tej inwestycji tu realnie nie ma. Więc to jest takie... Ktoś ma nadzieję i podejrzewam, że to jesteście jeszcze wy. Tylko że siódemka kielichów pokazuje, że tutaj jakby ta szansa jest niewykorzystana między wami po prostu. No to zobaczmy, czego możecie się spodziewać po tej osobie w październiku. 9 mieczy, 6 denarów, 8 kielichów, dwójka buław. Ta osoba będzie decydować. 9 buław. Tak jakby chciała was odpuścić, ale nie jest gotowa, ale też to nie jest ktoś, kto chciałby w związku z wami być. To jest ktoś, kto chce tej atencji, kto chce tej uwagi, ale to nie jest ktoś, kto jest w ogóle... Ta osoba jest absolutnie nieotwarta na was, zamknięta zupełnie na was. 9 mieczy, 5 denarów. Ja myślę, że ta osoba będzie zachodzić w głowę, co się z wami dzieje, szczególnie jeżeli nie będziecie dawać znaku życia tutaj. 6 denarów i czwórka buław. To jest jakaś próba inwestycji w relacje. Natomiast ósemka kielichów mówi, że ta osoba to zostawia, sąd. To tak jakby będzie konfrontacja i zrozumienie, że nic z tego. Dwójka buław, decyzja, dwójka kielichów. To ta osoba będzie decydować wobec was i 9 buław nie jest gotowa puścić wolno. Powiem wam tak, ja już mam dla was radę z tego.
Po pierwsze, Wy wyglądacie jako ci, którzy się mocniej starają tutaj. Baranki, zróbcie krok wstecz. Dajcie o sobie zapomnieć. To ten ktoś zacznie tak zachodzić w głowę i będzie musiał podjąć decyzję, bo to jest ktoś, kto jest jak ten kapłan, że siedzi, rozumiecie, o co chodzi, góra ma przyjść do Mahometa, nie? Na tej zasadzie. To nie jest ktoś, kto do Was podejdzie. To jest, ty, jak chcesz czegoś, to do mnie podejdź. A jak Wy się stracicie, to nagle będzie wow i co teraz? A może jednak się odezwać? A co jeżeli tracę szansę? I ta osoba nie będzie gotowa odpuścić, a jeżeli będzie chciała odpuścić, to pewne rzeczy będzie musiała przepracować. Ta osoba nie ma nawet szansy zrozumieć tego, czy jej na Was zależy, czy nie. Bo Wy ciągle, ciągle się o to staracie z tą siódemką buław i asem denarów. Mimo że wiecie, że dla Was to jest absolutnie niefajny układ. A to jest ktoś, kto tylko bierze i bierze z tym magiem i kapłanem i bierze i niezainteresowana czy niezainteresowany. Ta osoba potrzebuje przestrzeni, żeby zrozumieć, czego od Was chce. I to jest rada dla Was. Dajcie tę przestrzeń tej osobie. To zobaczycie, jaki może być zwrot akcji. Nie mówię, że już w październiku, ale tutaj, że tak powiem, ziarno będzie siane. Dobra, zatem zobaczmy, czy jest coś, co ta osoba myśli lub co chciałaby Wam powiedzieć. Dobrze wiedziałem, co robię. Tak, tu są takie... Ta osoba bardzo świadomie robi rzeczy z tym kapłanem i z magiem. Dobrze wie, co robi. To gra w grę sama ze sobą chyba. Także tu jest wszystko z premedytacją. Nie tłumaczcie tej osoby. Gdyby chciała, to by zrobiła. Dokładnie. Dokładnie tak. Więc tutaj staracie się za dwoje w tym momencie. Co jeszcze ta osoba mogłaby Wam chcieć powiedzieć? Czy co myśli? Mam nadzieję, że cieszysz się moim szczęściem. Dokładnie. Mag, który tylko bierze i bierze i bierze. I nawet jak ta osoba myśli o Was, to myśli przez pryzmat siebie. Co mi dajesz? Czy cieszysz się moim sukcesem? Czy cieszysz się moim szczęściem? Czy mi zazdrościsz? Rozumiecie? Także no ceńmy siebie, baraneczki. No widzicie, to jest to, wiem, że mam jakieś takie połączenie dusz, zastanawiam się, jak daleko by to zaszło, tylko że to jest osoba bardzo zdystansowana. W ogóle bym się nie zdziwiła, gdyby to był ktoś z trygonu powietrza lub gdzieś tam Księżyc, Wenus, Mars, Merkury w powietrzu, czyli bliznięta, waga, wodnik, bo to jest ktoś, kto sobie tak na lajcie do relacji podchodzi. Tu nie ma wielkich emocji, tu nie ma szarpania się z życiem, tu nie ma denarów, tu są miecze i tyle, nie? U Was są te denary, są te buławy, czyli szarpie się, próbuje wywalczyć to, próbuje inwestować. No powiem tak, Wy się zdystansujcie, to zobaczymy, czy ta osoba wyjdzie Wam naprzeciw. Ja zobaczę, co jeżeli Wy dacie, po prostu przestaniecie istnieć dla tej osoby i wszędzie, i w internecie również. Co się wtedy może wydarzyć? 6 buław. Rycerz buław. Oczywiście ta osoba się pojawi się tutaj, na odległość może działać, ale pojawi się, żeby sprawdzić, co u Was, czy się już odsunęliście, czy nie. No będzie wyskakiwać z krzaków jak ten rycerz buław. No. To tyle. Dzięki za wysłuchanie i pozdrawiam.